W jednym z komentarzy do dzisiejszej Ewangelii możemy przeczytać takie słowa: że człowiek, każdy człowiek ma niezastąpioną rolę do odegrania w szerzeniu Królestwa Bożego. Niezastąpioną rolę. Jako wybrany przez Jezusa jesteś ważny. To, co robisz, ma znaczenie. I czasami możemy tak się dyspensować od tego bycia rybakami, mówiąc, Przecież to nie ja zbawiam świat, jak nie ja, to ktoś inny się tym zajmie, nie muszę wszystkiego robić. I to jest prawda, bo Pan Jezus jest jedynym zbawicielem tego świata. Ale dzisiejsza Ewangelia pokazuje, że On powołuje rybaków, to znaczy chce nas włączyć w misję szerzenia Królestwa Bożego. I ta rola jest niezastąpiona jest bardzo ważna. Więc dzisiaj możemy pomodlić się i spytać Pana Jezusa, Panie Jezu, a jakie ma być moje łowisko? Na jaki połów wysyłasz mnie dzisiaj?